Hejka kochani, z tej strony Weronika i witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. W tym odcinku będziemy, znaczy ja będę wam pokazywać top najładniejszych koni w Star Stable. Um, według mnie oczywiście. Pierwsze to jedziemy do pierwszego kandydata. Ogólnie raczej większość z was skojarzy już tą okolicę, to jest stajnia Złotych Liści. I tutaj są te przepiękne konie, naprawdę są takie cudowne. To są ogólnie marwary, jeśli nie wiecie, ale raczej większość graczy S S O wie, że to są marwari. Według mnie to są przepiękne konie, tylko że ich cena mówi sama za siebie. Kosztują bardzo dużo, ale no. Kosztują sto pięćdziesiąt dokładnie Star Coins i to jest dość dużo jak na takiego konia, ale one mają dodatkowy chód i jest dość dużo maści. Znaczy, nie, one mają, przepraszam, one mają ukłon, a nie chód. Ogólnie ja go nie mam, ale aktualnie na niego zbieram, więc jak go sobie kupię, no to nagram wam oddzielny odcinek. Jedziemy po kolejnego. Teraz znajdujemy się w naszej ukochanej winnicy, czyli Dworze Srebrnej Polany i chyba już większość z was wie, jaki to będzie koń. Tak, to będzie Andalus, koń andaluski. Według mnie to są przepiękne konie. Ten Cremello też jest przepiękny i ten siwy jabłkowity. To są chyba moje dwa ulubieńce z tej rasy i ogólnie one mają dodatkową animację, chód hiszpański, dlatego kosztują też swoje, no bo to nie jest aż tak dużo, ale no, mają dodatkowy chód hiszpański i według mnie on jest przepiękny, też sobie na niego zbieram. Kosztują dokładnie dziewięćdziesiąt, dziewięćset pięćdziesiąt Star Coins i aktualnie też na niego zbieram, więc no. Jak go kupię, to wam pokażę. Kolejny kandydat znajduje się też na Dworze Srebrnej Polany i to jest Achałtekiński. Według mnie też to jest przepiękna rasa. Nie kosztują one za dużo, tylko osiemset pięćdziesiąt Star Coins i według mnie to jest dobra cena jak z takiego konia, ponieważ on jest przepiękny. Moim zdaniem. On jest przecudowny. On nie ma chyba żadnych animacji, jeśli się nie mylę. Ale jest ich też dość sporo maści i ogólnie jest on mega ładny według mnie. Em, teraz jedziemy do mojego faworyta. To jest taki ten rudziutki, ładny koniś. On jest taki piękny według mnie. Ogólnie też sobie na niego zbieram, ale na razie nie mam za dużej ilości koni, no bo też nie mam funduszy na to. Ale mam zamiar sobie wszystkie te pokupować, które będą w tym odcinku, które jeszcze oczywiście nie mam. I no. Teraz pojedziemy sobie w kolejne miejsce. Gracze na pewno znają to miejsce, jest stajnia Jorvik i te przepiękne konie fryskie trzeciej generacji odnowione, one są przecudowne też według mnie. Też koszt-, też kosztują swoje dziewięćset pięćdziesiąt Star Coins, ale one mają też dodatkowy chód. Jeśli się nie mylę, to na pewno mają, ale już zapomniałam, jak on trochę wygląda, ale według mnie też są one prześliczne.
Um, nie mam ani jednego, ale też sobie mam go zamiar kupić i też wam oczywiście wszystkie pokażę, które będą w tym odcinku, jeśli kupię. Dobra, to, to chyba będzie z fryzów wszystko i jedziemy do kolejnego konika. A ogólnie większość z Was może nie kojarzy tej okolicy, ale na pewno kojarzycie te konie, to są niedawno dodane kuce gotlandzkie. Według mnie też to jest przesłodka rasa, Jezu, one są takie słodkie. No, jeszcze z tymi warkoczykami potem, one są przepiękne, kosztują siedemset pięćdziesiąt Starcoins i no, jest bardzo, według mnie jest dość dużo maści i one są przesłodkie, jeju, chcę mieć takiego w stajni, on jest taki słodki, piękny. Od razu koło nich są kuce, zapomniałam jak one się nazywają, to jest taka ultra trudna nazwa do wymówienia, ale na to mówię Chińczyki. Um, one są po siedemset, y, siedemset Starcoins i są mega ładne jak dla mnie. To jest właśnie ten taki najjaśniejszy, to jest mój ulubiony. Dobra, to idziemy dalej. Aktualnie jesteśmy w Dundul i tutaj jest koń, na którym ja jeżdżę. Mój ukochany Connemara. One kosztują osiemset dziesięć Starcoins, ale według mnie to jest dobra cena jak takiego konia. On jest przepiękny według mnie, to są jeszcze inne maści, ale akurat ten mój, co mam, to mi się on najbardziej podoba tutaj. On jest, on jest taki cudowny. I z doświadczenia go polecam. Jedziemy dalej. Jesteśmy otóż to w dzikim lesie. Dokładnie na posterunku sekwoi. Tutaj się znajdują nasze przepiękne dzikie konie. Są one według mnie przecudowne też. One są śliczne, mają dwie dodatkowe animacje. Chyba to był kłus. No, inny. Oraz leżenie i przy tym leżeniu jeszcze siedzenie na chwilę. To jest przepiękne według mnie. To jest mój ulubiony. Patrzcie, jak ładnie ziewnął. One są przepiękne według mnie. Kosztują one dziewięćset siedemdziesiąt pięć Starcoins. Teraz jesteśmy na ranczu Starshine i są tutaj American Quarter Horse. One są prześliczne też według mnie. Mają taką odznaczającą się, ta oznaczającą się szyję i łeb, które idą w dół. Tak przy, to chyba było przy, przy stępie, one tak mega ładnie ten wyglądają. A tak ogólnie tego nie mam, więc nie wiem się określić. Mam też dodatkową animację. Dlatego też kosztują dziewięćset pięćdziesiąt Starcoins. Animacja to jest kręcenie się. Takie no, według własnej osi. No i myślę, że to jest dobry koń. No, dobry, ładny. No według mnie to on jest cudowny też i też sobie na niego zbieram. Wiem, zbieram na masę koni, ale muszę kiedyś na nie nazbierać.
Aktualnie, jak już zobaczyliście, to ja wracam z mojej stajni z koniem angielskim. Anglikiem, ja tak na niego mówię, to jest rasa raczej wyścigowa. I ja go mam, więc wam tutaj go pokażę. On jest przepiękny, jest bardzo dużo maści. Znaczy no, no nie jest ich najwięcej, ale no. Kosztują one, jeśli się nie mylę, osiemset dziesięć Starcoins, nie wiem. Na tym filmiku coś mi się tam zacięło i nie umiałam w nie kliknąć, więc bardzo was przepraszam. Ale no, około osiemset Starcoins. I to już jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, bo ja go nagrywam i montowałam bardzo długo i no. Filmy postaram się wstawiać często, mm, wstawiać codziennie. Jeśli mi się nie będzie udawało, to przepraszam, a ja już was żegnam. Miłego dnia i pa!